Flagę Igrzysk Europejskich na ręce prezydenta Nowego Sącza przekazali marszałek województwa małopolskiego Witold Kozłowski oraz prezes Komitetu Organizacyjnego Igrzysk Europejskich Kraków Małopolska 2023 Marcin Nowak. Nowy Sącz będzie jednym z miast gospodarzy Igrzysk.
To będzie bardzo duże przedsięwzięcie. Sportowcy z 48 krajów Europy będą współzawodniczyć w 28 konkurencjach, dyscyplinach. Konkurencji będzie jeszcze trochę więcej w ramach poszczególnych dyscyplin, ale co jest ważne, 19 dyscyplin będzie rozgrywanych jako kwalifikacje do Olimpiady w Paryżu w 2024 roku, czyli już za rok, a 12 z nich będzie rozgrywanych w formule Mistrzostw Europy, więc będzie to wydarzenie sportowe, mam nadzieję, dobrze zorganizowane, ale również na wysokim poziomie sportowym.
Podczas tegorocznych Igrzysk Europejskich Nowy Sącz będzie gościć rywalizację w breakingu. Areną zmagań w tej nowej olimpijskiej dyscyplinie sportu będzie Park Strzelecki.
Jestem również pewien, że Park Strzelecki, o czym wspominał pan marszałek, świeżo zmodernizowany, będzie areną, która na stałe wpisze się właśnie w wydarzenia sportowe. Może nie był to zasadniczy cel, ku czemu ta modernizacja była tutaj właśnie dokonana, natomiast jest to arena, zresztą po naszych już wstępnych, dogłębnych analizach, która spełnia wszelkie wymagania. Szanowni Państwo, breaking sport nowy. Jest to taniec, jest to nowoczesna forma tańca, skierowana głównie do młodzieży, a czym innym jest przyszłość Polski, jak właśnie naszą młodzieżą.
Organizacja w Nowym Sączu olimpijskich rozgrywek to dla miasta duże wyzwanie, ale i wyróżnienie, mówił z kolei poseł Patryk Wicher.
Dzisiaj Nowy Sącz dołącza do wielkiej rodziny olimpijskiej. Dzisiaj to wyjątkowy czas dla promocji miasta Nowego Sącza i usadowienie go na wysokim piedestale.
Panie Marszałku, bardzo serdecznie w imieniu swoim, w imieniu mieszkańców Nowego Sącza dziękuję za te wszystkie gesty, za to wsparcie, bo to konkretne działania poprawiające wizerunek Nowego Sącza, ściągające tutaj wydarzenia, turystów, sprawiające, że mieszkańcy czują się dumni z naszego miasta.
W obsłudze całych igrzysk będą pomagać wolontariusze, w sumie około 7 tysięcy osób. Chętni mogą się jeszcze zgłaszać przez stronę internetową igrzysk.
16 lat i w górę. Przede wszystkim to musi być osoba komunikatywna, uśmiechnięta, chcąca pracować. Natomiast jednym z naszych warunków początkowo stawianych w 100% był wymóg umiejętności języka angielskiego. Natomiast analiza wykazuje, że nie w każdym miejscu Ten wolontariusz będzie musiał bezbłędnie posługiwać się językiem angielskim. Są miejsca, gdzie on nie będzie koniecznie wymagany, dlatego bardzo chętnie też będziemy przeglądać zgłoszenia od kandydatów, którzy nie potrafią porozumieć się w języku angielskim. Także tutaj jeszcze bardziej poszerzamy możliwość dla osób, dla chętnych zgłaszających się.
A trzecie Igrzyska Europejskie rozpoczną się 21 czerwca i potrwają do 2 lipca. W niemal 30 dyscyplinach będzie rywalizować około 7 tysięcy sportowców, którzy powalczą zarówno o medale Igrzysk Europejskich, jak i o kwalifikacje olimpijskie do Paryża.